Jak podsumowałby trener dzisiejszy sparing?
Myślę, że generalnie te 2 dni możemy podsumować tak naprawdę pozytywnie, bo na tym etapie okresu przygotowawczego wyglądamy naprawdę nieźle. Jesteśmy zdrowi, to jest najważniejsze, że jesteśmy naprawdę w bardzo dobrej formie fizycznej i mimo tego ciężkiego okresu dla zespołu gdzieś tam w tym trzecim tygodniu, to naprawdę siatkarsko wyglądamy nieźle. Troszeczkę dzisiaj druga część tego sparingu spadła nam na jakości, ale jakby no, nie ma co się tym martwić, bo jest dużo materiału do analizy, dużo materiału do tego, żebyśmy mogli wyciągać wnioski, więc możemy być naprawdę bardzo zadowoleni z tego, jak wyglądamy na ten moment.
Jak wrażenia po meczu?
Myślę, że było czuć już te trzytygodniowe zmęczenie, ciężką pracę i myślę, że zabrakło trochę siły w końcówkach, ale myślę, że tak to zawsze wygląda i na ligę będziemy w 100% gotowi. I takie mecze też dają nam dużo, dużo pożywki, dużo pracy.
Tak jest, też tak uważam. Mamy czwarte, piąte szóstki, dopiero wchodzimy w ten tryb, poznajemy się, poznajemy rozgrywających. Myślę, że jest dużo materiału na pewno szkoleniowego do analizy. Mamy jeszcze troszkę jakichś zachowań, gdzie nie czujemy do końca siebie, ale myślę, że z treningu na trening, ze sparingu na sparing będzie wyglądało to tylko lepiej. Dwa wyniki teoretycznie pozytywne, szkoda poszczególnych setów straconych, ale to jest początek. Jest tak, myślę, że dużo osób mówi, to nie jest sprint, to jest maraton i będziemy rozmawiali za niedługo.
Dziękujemy kibicom za przybycie.
Dziękujemy bardzo. Tak jest. Dobra.